Dzień dobry, dzień dobry.
Let's we start.
Witam serdecznie wszystkich ciekawych tego, jak żyje się za granicą i chciałbym Wam przedstawić Beatę Pawłowską, która mieszka na Wyspach Kanaryjskich i to będzie pierwszy wywiad z tej serii, więc wybaczcie, jeśli będą jakieś poślizgnięcia, jakieś <laughs> drobne potyczki językowe. Beata mieszka tutaj już jak długo?
11 lat.
11 lat, to jest
11 lutego 11 lat minęło.
11 lat, kawał czasu. A co spowodowało, powiedz, że przyjechałaś na Wyspy Kanaryjskie?
Mhm. Chyba jestem bardzo nietypowym przypadkiem, bo ja tu przyjechałam, jak miałam 15 lat czy 16, była operacja Żagiel na Wyspach Kanaryjskich.
Racja żagiel.
A ja jestem zapalonym żeglarzem i strasznie chciałam tu przyjechać i brałam udział w pewnym losowaniu, ale niestety nie wylosowałam, ale zaczęłam się uczyć hiszpańskiego i po paru latach zapomniałam oczywiście o moim marzeniu, a po paru latach znowu mi się przypomniało i zawsze chciałam mieszkać na wyspie. Więc w którymś momencie, jak zobaczyłam, że tu jest temperatura średnia 25 stopni, stwierdziłam, że to jest ta wyspa właśnie.
Tak, no wyspy charakteryzują się tym właśnie, że jest tutaj cały rok ciepło. Wyspy wiecznej wiosny, jak się mówi, prawda?
Ciepło, ciepło, ale nie jest tutaj za gorąco.
Tak, dokładnie. Nie tak jak w Madrycie, gdzie temperatury sięgają 40 stopni.
Nie tak jak w Madrycie. Oczywiście wiemy, że zróżnicowana też temperatura jest w różnych częściach wyspy, ale generalnie można zawsze coś dla siebie znaleźć, co się lubi.
Tak, to jest niezaprzeczalna zaleta Wysp Kanaryjskich, ale powiedzmy tutaj widzom, że mieszkasz na południu wyspy Gran Canaria, tak? I czym się charakteryzuje właśnie ten rejon wyspy?
Generalnie ja mieszkam i na północy, i na południu, ponieważ z powodów zawodowych przebywam więcej teraz na południu, ale mieszkam w Arucas, które jest ewidentnie na północy.
Aha, ja myślałem, że już przeprowadziłaś się tutaj, nie jeszcze.
Nie, nie przeprowadziłam się, ale tutaj też mam mieszkanie, więc mieszkam trochę na południu i trochę na północy.
Mhm.
Można powiedzieć, że mam wszystko. 2 dni na południu, jeden dzień na północy.
Dwa w jednym.
Dwa w jednym.
Słuchaj, a mieszkasz od 11 lat już tutaj, więc operacja Żagiel cię tutaj sprowadziła. A skąd cię sprowadziła?
Tak, operacja Żagiel. Sprowadziłam je z Gliwic, mieszkałam w Gliwicach i od dziecka zawsze marzyłam, żeby mieszkać nad morzem. I w którymś momencie stwierdziłam, dlaczego nad morzem? Jak będę mieszkała na wyspie, to będę miała morze ze wszystkich stron.
Dokładnie.
No więc spełniłam swoje marzenie. Nie mówiąc już o nauce hiszpańskiego, która mnie interesowała zawsze, nigdy nie miałam na to czasu. W którymś momencie stwierdziłam, że jak nie teraz, to kiedy?
No tak.
Że zrobię sobie trochę przerwy w pracy w Polsce, zobaczę, jak tutaj się ułożą sprawy, nauczę się hiszpańskiego. No i tak też się stało wszystko.
Mm.
No, 11 lat to jest kawał czasu, a powiedz mi, czy na początku po przyjeździe 11 lat temu ciężko było zacząć życie tutaj, czy nie było tak ciężko? Jak to wszystko wyglądało na początku?
Na początku wszystko jest bardzo ciężkie, bo ten mój hiszpański, który zaczynałam, jak miałam 16 lat, bardzo szybko mi się znudził, więc jak tu przyjechałam, wydawało mi się, że ja coś mówię po hiszpańsku, ale bardzo szybko się okazało, że mój hiszpański jest bardzo słaby, że oni mnie nie rozumieją.
Mhm.
<laughs> Nie wiadomo dlaczego. Więc bariera językowa jest dosyć ciężka do przebrnięcia. Ja miałam to szczęście, że szybko się uczę języków i tak już po 4 miesiącach mniej więcej bez problemu się porozumiewałam. Potem zaczęłam uczęszczać do szkoły językowej i zdałam egzamin na czwarty rok, to było gdzieś jak byłam tutaj w Polsce.
Od razu na czwarty rok.
Tak, ale po 4 latach pobytu, żeby było jasne. Byłam bardzo rozczarowana, bo ja myślałam, że się dostanę na szósty rok.
Mhm.
Ale jak zaczęłam uczęszczać na zajęcia, się okazało, że jednak mam pewne braki. I byłam.
Od razu na szósty, no nie za szybko. <laughs> Trzeba po drabinie wchodzić, szczebel po szczeblu.
<laughs> Mi się wydawało, że już tak świetnie mówię po hiszpańsku.
No tak.
No ale w sumie uczę się cały czas 11 lat hiszpańskiego.
A powiedz mi, jak wyglądało to, jeśli chodzi o naukę języka hiszpańskiego? Czyli tylko ten od czwartego roku zaczęłaś i nie było niczego więcej, tylko to.
Ja akurat mieszkałam w miejscowości, gdzie byli sami tubylcy.
Mhm.
Mieszkałam w Bañaderos, gdzie w ogóle nikt nie mówił w innym języku niż hiszpański, więc nie miałam wyjścia, musiałam się nauczyć. I wiadomo, z sąsiadami, z przyjaciółmi.
Na głęboką wodę się rzuciłaś.
Na głęboką wodę nie miałam po prostu żadnego kontaktu z Polakami, to w ramach Wielkiego Święta, w wolnych chwilach, co sprawiało mi też dużą przyjemność, że mogę w końcu po polsku porozmawiać, więc nie miałam wyjścia.
Mhm.
I w ten sposób, jak się musi, to się nauczy, to jest normalne.
No oczywiście, tak, najlepsza zasada.
No.
A ja ci powiem, że to jest chyba to wszystkich nas dotyczy ten sam problem tego, że wydaje nam się, że znamy już język wystarczająco dobrze, ale jak wpadamy w tą wodę, to okazuje się, że jednak coś to nie wychodzi.
Tak.
Brakuje słów, ciężko się mówi, prawda?
Takie coś, że wiem, że nic nie wiem.
Tak, coś w tym rodzaju.
<laughs> Jest coś w tym rodzaju, no.
Tak, a powiedz mi, jak wyglądało to zawodowo na początku, co po przyjeździe, czy co w ogóle, co w Polsce zawodowo robiłaś, jeśli to nie jest tajemnica?
Ja zawodowo miałam swoją firmę, prowadziłam swoją firmę handlową, ale, że tak powiem, czułam się już trochę wypalona z pracą i urodził się mój syn i stwierdziłam, że zrobię sobie trochę wakacji i dla dziecka będzie wspaniale mieć wakacje na plaży, na wakacje, <laughs> dzieciństwo na plaży. I rozumiecie sami, mój syn się urodził w listopadzie i ubieranie go w te wszystkie rzeczy nie było to łatwe, ani skafanderki, to wszystko i stwierdziłam, że nie, nie, tak mówię, będzie miał rok, to go zabiorę tutaj, zrobię sobie trochę wakacji, on będzie się też mógł nauczyć języka przy okazji.
Skafanderki. <laughs>
No i zawodowo na początku nie pracowałam, bo mogłam sobie na to pozwolić. Miałam, że tak powiem, taką sytuację dosyć ustabilizowaną, ale stwierdziłam, że jak nauczę się hiszpańskiego, to pomyślę, co by tu robić. Potem zaczęłam pracować dla El Corte Inglés, to jest duży dom towarowy, robiąc dla nich reklamy.
W Las Palmas, tak?
W Las Palmas pracowałam z turystami angielskimi głównie i rozdawałam im ulotki, tłumaczyłam, że to jest takie wspaniałe miejsce, gdzie się robi naprawdę świetne, nie powinno się powiedzieć inaczej, <laughs> zakupy.
Mhm.
Faktycznie jest to bardzo interesujący sklep, wiesz przecież, no nie?
Tak, tak, oczywiście. Ten przy KMS-a i Lopez, tak?
Ten przy Calle Mesa i Lopez, bo tam właśnie przypływały te statki w pobliżu, no i myśmy ich tam kierowały, że mają iść tam i tam i tam, że to jest fajne. Było to dosyć interesujące, dosyć dobrze płatne. W godzinach takich, że miałam spokojnie dziecko w szkole, więc mogłam sobie z tym poradzić jakoś, no nie?
Czyli zapraszamy, jak będziecie w Las Palmas, to zapraszamy Was do nich, do El Corte Inglés.
Tak, Corte Inglés.
A to jest o tyle ciekawe, ja dodam, że to są po dwóch stronach ulicy są dwa wielkie domy towarowe. Tak, używa się tej nazwy jeszcze dom towarowy?
Potężne.
<laughs> Bo to kiedyś w socjalizmie się tak jakoś mówiło chyba, tak?
Chyba. <laughs> Ale to jest bardzo odpowiednie określenie, dom towarowy.
Tak, tak. Wysokie, kilkupiętrowe i jeden po jednej stronie ulicy, drugi po drugiej stronie ulicy.
Z różnymi rzeczami. Po jednej stronie się ma tam meble, nie, no, nie wiem, łóżka, prześcieradła, po drugiej stronie odzież, odzież wysokiej klasy. Naprawdę fajne zakupy, świetne kosmetyki, dosyć dobre ceny, no różne.
Ale za dużo reklamy im nie róbmy, bo już nie jesteś z nimi związana.
Bo co my robimy? Oni ci zapłacą za to?
No właśnie, no właśnie.
Ja nie jestem już z nimi, już dla nich nie pracuję.
Tak, tak.
<laughs> Może nam zapłacą.
No nie reklamujemy więcej.
<laughs>
Może. Nie, nie sądzę. <laughs> Słuchaj, a zawodowo, więc tak zaczynałaś. A teraz zawodowo jak to wygląda? Bo to jest ciekawe, to jest bardzo ciekawe.
Zawsze moją pasją, oprócz hiszpańskiego, którego nigdy nie miałam czasu się nauczyć, od 18 roku pasjonowały mnie wina i podróżując po całym świecie zawsze próbowałam win z różnych rejonów winiarskich i zawodowo się tym nie zajmowałam, bo miałam inne sprawy, miałam firmę i nie miałam na to czasu, ale w czasie wakacji zawsze studiowałam świat wina. I w końcu tutaj, jak już zaczęłam mieć takie wakacje trochę dłuższe i odkryłam tutejszą produkcję, zafascynowałam się nią do tego stopnia, że postanowiłam związać moje życie zawodowe z winami.
Enologia, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Czy to jest to wino?
Tak, właśnie próbujemy wina z bodegi Krater z Teneryfy. Bardzo ciekawa produkcja, bardzo wysoki poziom. Cena również jest bardzo ciekawa dla mnie, <laughs> czyli nie dla klientów. Wino jest drogie, ale jest naprawdę bardzo dobrej jakości.
Aha.
Zaskakuje moich gości, ponieważ teraz, jak już wiadomo, prowadzę winotekę Canary Fan Maspalomas.
A, czyli jesteśmy właśnie w tej winotece. Ja myślałem, że to jest bar, a to jest winoteka. Jak ja się myliłem.
To jest winoteka. <laughs> No wiesz, to wine bar jak najbardziej.
Aha. A tam po niemiecku chyba też coś było na zewnątrz.
Jest to wine.
No zobaczycie potem, bo pokażemy z zewnątrz.
To jest wine bar and delicatessen.
A und Delikatessen, ja natürlich.
Und no nie, and.
<laughs> And,
Mój niemiecki jeszcze nie istnieje, ale jestem na, nie, nein, nicht verstehen.
super. Nein.
<laughs> Ale jestem na dobrej drodze, mam wielu klientów z Niemiec, jest mi bardzo potrzebny.
Powiem tak, ja wczoraj byłem w knajpie i zaczepił nas kelner, rozmawiał tam z nami i właśnie mówi, że on zna niemiecki, szwedzki, angielski teraz. Tutejszy chłopak stąd, z Kanarów. I mówił, że tego wszystkiego się nauczył przez 2 lata, pracując w barze, więc wiesz, wszystko przed tobą.
Tak. Szczerze mówiąc, mój niemiecki już bardzo przyspiesza, bo mam naprawdę mnóstwo klientów niemieckich i nie wiem, co jeszcze się będzie działo, bo mam też Włochów i Francuzów, którzy są strasznie oporni na angielski i są gorsi w tym niż Polacy.
O. Mhm. Mm.
Możesz mi wierzyć, że oni w ogóle usiłują mówić po angielsku, ale to jest po prostu dla nich za trudne.
A dla Francuzów to już szczególnie, bo Francuzi to normalnie dramat.
Dramat totalny.
Ciężko jest tak zrozumieć Francuzów, że Włosi też.
Ale Włosi też są nieźli w tym. No ale muszę powiedzieć, że moi klienci Szwajcarzy mnie zaskakują, bo mówią po hiszpańsku.
Też. Mhm.
Co jest dla mnie bardzo miłe i
No my Polacy też mówimy po hiszpańsku.
<laughs> niektórzy. <laughs>
No, żartuję, bo my mieszkaliśmy, ja mieszkałem, Beata mieszka, więc no nie jest tak ciężko.
Ja mieszkam.
11 lat to już mówisz jak Kanaryjka chyba, tak?
Siadę. Nie, staram się nie mówić jak Kanaryjka. <laughs>
Nie. Aha, na siłę zmuszasz się, żeby kaleczyć, żeby mówić z polskim akcentem.
Nie, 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 na siłę staram się mówić trochę czyściej niż Kanaryjczycy.
<laughs>
Wiesz, jak mówią Kanaryjczycy.
Tak, tak. Ucinają końcówki. Nie mówią Las Palmas, tylko Las Palmas.
Ucinają, mówią byle jak.
<laughs> Taka dziwna rzecz.
Będę barka. <laughs> Mówią lekko niedbale, że tak się wyrażę, no nie?
Czyli enoteka, tak?
Ale
Jesteśmy... Powiedziałaś enoteka. A, winoteka.
winoteka, mamy tutaj wina ze wszystkich wysp. Produkcja bardzo ciekawa, ale bardzo limitowana, więc mamy praktycznie co tydzień inne wina.
Mhm.
Skończy się jeden rodzaj, szukam innego.
Mhm.
Przygotowując się do tego przedsięwzięcia, musiałam zwiedzić wszystkie bodegi na wszystkich wyspach. No może nie wszystkie, ale byłam w wielu bodegach na wielu wyspach.
Mhm.
Bardzo interesujące doświadczenie, pomijając fakt, że poznałam wyspy, które mnie cały czas fascynują bardzo. Bodegi też interesująca produkcja i zaskakuje moich klientów, którzy po prostu są w szoku, że wino stąd jest takie dobre.
Mhm. Z tego co wiem, to nawet próbowałaś kiedyś eksportować, tak?
A propos wina.
Do Polski, czy nie?
Tak, właśnie mam taki zamiar i jestem cały czas na tej drodze, tylko przez to, że jesteśmy w strefie bezcłowej, bezwatowej, strasznie komplikuje to sytuację. I no zobaczymy, coś się tutaj zaczyna dziać w tym kierunku. Prowadzę rozmowy z rządem w tym temacie też, bo blokuje to po prostu bardzo biznes.
Mhm.
Około 6 lat temu totalna blokada się zrobiła, bo wcześniej wysyłałam wino do Polski, do przyjaciół na jakieś tam specjalne okazje, a teraz nie mogę.
Ponieważ koszt takiej wysyłki jest nie do przyjęcia. Wino, które powiedzmy tutaj kupuję, bardzo dobre wino w okolicach 12 euro, będzie w Polsce kosztowało, musiałby z 80 euro kosztować albo i lepiej.
Aha.
Więc to... Ale i tak, myślę, dla dobrych restauracji nie będzie to cena zbyt zaporowa.
No tak. Czyli w takim razie zapraszamy Was wszystkich do Winoteki w Maspalomas, naprzeciwko dworca autobusowego.
Meloneras.
Łatwo znaleźć.
U podnóża hotelu Baobab, bardzo łatwo trafić.
Tak.
Jesteśmy w takim...
I coś jeszcze, jakieś jedzonko polskie też można trafić?
Jedzonko polskie czasem mamy, można trafić, ale to w weekendy i na jakieś specjalne okazje. Czasami mamy bigos.
Bigos. Przyjeżdżajcie w weekend na bigos.
Dzisiaj mamy chleb ze smalcem, bardzo pyszny smalczyk. Moja przyjaciółka na moją urodziny mi przygotowała, więc będziemy się dialektować tym smalczykiem dzisiaj. Ale normalnie mamy jedzenie typowo kanaryjskie, mamy pyszne serki tutejsze, zmieniamy też w każdym tygodniu z innej wyspy. Mamy tak, coś takiego, co się nazywa carajakas, to jest wątróbka po kanaryjsku i to jest rzecz, którą absolutnie nie taka sama, to jest wątróbka wołowa, przyrządzona w takiej marynacie i ludzie, którzy nie lubią wątróbki, nie wierzą, że to jest wątróbka.
Taka sama jak w Polsce wątróbka?
Jest mięciuteńkie, smakuje jak cielęcinka. Z takich rzeczy, które są oryginalne, tojos, to jest suszony rekin.
Rekin.
Tak, suszony rekin w sosie takim mojo, dosyć mocne.
Mojo rojo czy mojo verde?
Mojo rojo musi być trochę pikantne i to jest rzecz, którą ludzie albo bardzo lubią, albo nie lubią. To jest takie dosyć dziwne, no nie? Mamy też dużo, mamy często jak jest sezon, mamy tuńczyka świeżego, robimy tatar z tuńczyka, ale tylko teraz nie jest sezon, więc teraz mamy normalnego tuńczyka marynowanego na sposób kanaryjski. Zawsze mamy jakąś rybę tutejszą, lokalną, czyli te makrelki bardzo często, sardynki.
Widzicie? Będziecie na południu Gran Canarii, musicie koniecznie przyjechać do Maspalomas.
Koniecznie zapraszamy serdecznie, mamy przepyszne wino i jedzenie, które Was zaskoczy. Wielokrotnie nasi klienci i Polacy, i Anglicy, i z różnych krajów mówią, że nigdzie nie jedli tak dobrze jak u nas, co nas bardzo cieszy. I ja tego nie wymyślam, to jest prawda, możesz się zapytać naszych klientów. <laughs> I klienci do nas wracają, mamy klientów z zeszłego roku, którzy pierwsze kroki, które zrobili tutaj, to do nas było, przyszli do nas na wino i coś zjeść.
Więc tak, Beato, powiedz mi, czy były jakieś zabawne sytuacje, takie, które najśmieszniejsze zdarzenia przez te 11 lat, które się wydarzyły tobie?
Było mnóstwo śmiesznych sytuacji, ale akurat mi nic nie przychodzi takiego bardzo śmiesznego do głowy, ale może mi się przypomni. Ale zabawne dla mnie było to, że moja sąsiadka z Argentyny, z którą na początku próbowałam rozmawiać po angielsku, ale rodowita Argentynka, ale tutaj mieszkała już od 2 lat.
Rodowita Argentynka, tak?
Miałyśmy dzieci w podobnym wieku, więc bardzo szybko się zaprzyjaźniłyśmy i mieszkała zaraz obok mnie, więc nie było wyjścia. I Z nią zaczęłam bardzo szybko mówić po hiszpańsku, bo jej angielski był o wiele gorszy niż mój hiszpański. I potem jak załatwiałyśmy różne formalności, na przykład karty do lekarza, czy tam jakieś inne, te numery nie i tak dalej, ona jeździła ze mną i ona tłumaczyła mój hiszpański, tłumaczyła urzędnikom kanaryjskim. Co było dla mnie bardzo zabawne i śmieszne, że ona mnie rozumiała, a oni nie. <laughs> Więc dziwne, no ale to tak jest.
Dziwne. Może dlatego, że ona mieszkając, wiesz, zmieniła też jakby jak w pewnym sensie sposób mówienia, bo tu trochę inaczej się mówi niż w Argentynie, prawda?
Ona mówiła o wiele wyraźniej niż mówią Kanaryjczycy.
No właśnie.
Mówi bardzo wyraźnie i gramatycznie i kończy końcówki.
Mhm. Tak.
Co prawda była bardzo ekspresyjna i bardzo szybko mówiła, więc też musiałam ją czasem hamować, żeby trochę...
Aha. Ale chodzi o to, że ona, wiesz, nauczyła się, musiała otworzyć trochę horyzonty, żeby rozumieć Kanaryjczyków lepiej i dzięki temu rozumiała też innych lepiej, nie?
Myślę, że tak.
Bo jest coś takiego.
Ludzie, którzy znają, ponieważ ona też trochę podróżowała i znała trochę angielski, wiedziała, że ludzie mogą mówić trochę inaczej, z trochę innym akcentem, troszeczkę czasem ze złą wymową, ale ona to rozumiała, była bardzo inteligentna i w lot łapała wszystko.
Mhm. No właśnie. Mhm. No tak. A teraz z drugiej strony, czy były jakieś trudne, ciężkie sytuacje, które ci się wydarzyły?
No, coś tam się tam zdarzało, ale generalnie najbardziej tutaj ciężka jest biurokracja, która jest rozwalająca po prostu na kawałki.
Biurokracja.
W Polsce nie ma biurokracji. Tu jest biurokracja. Tutaj jest po prostu taka jakaś machina niesamowita, że szok można przeżyć. Urzędnik od urzędnika, jest ten cały gobierno, jeden rząd, drugi rząd cabildo, odsyłają cię od jednego do drugiego, nikt nie podejmuje decyzji, blokują ci wszystko.
Mhm.
Nie ma, bardzo to utrudnia prowadzenie wielu przedsięwzięć i rozwój.
Wręcz podcina skrzydła, prawda?
Tak. I rozwój wyspy myślę też.
I ja wiesz co, ja pamiętam, że u nich bardzo często jest tak na przykład, że jeden urzędnik mówi tak, a drugi mówi zupełnie inaczej. Nie, nie, to nie jest prawda i wiesz, oni ci przedstawiają każdy swoją prawdę i te prawdy są zupełnie różne.
I potem trzeba iść zawsze, przepuszczać kolejkę i powiedzieć, ja chcę do tego, bo już z tym się w miarę dogadujesz, ja tak robiłam.
Tak.
Albo brałam wszystkie dokumenty, całą wielką teczkę dokumentów, jak szłam coś załatwiać, bo on mówił mi tak, dobrze, to, to, to i to i jeszcze to.
Aha.
Przyjdź jutro. A ja mówię, nie, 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 ja już, no proszę bardzo. I nie da się spławić, bo oni ci będą spławiali, powiedzieli jutro, przyjdź jutro, przyjdź, umów się na za tydzień.
Mhm. A powiedz mi, po tych 11 latach życia na Wyspach Kanaryjskich, czy jest coś, czego ci brakuje?
Czy coś, czego mi brakuje w Polsce? Wiadomo, brakuje mi rodziny i moich przyjaciół. To jest coś, czego mi bardzo, bardzo brakuje.
Ach, no tak.
A poza tym może trochę takich pór roku.
Pół roku.
Tak wszyscy narzekają, cały czas tę wiosnę się ma, ale tak bardzo mi to nie przeszkadza, ale jak mam okazję cieszyć się zimą i śniegiem, to jest to dla mnie bardzo miłe teraz.
Cały czas ciepło, cały czas słońce.
<laughs> I nawet jak deszcz pada, jak jest taka słota jesienna, tak dzień, dwa, z dużą przyjemnością.
A tak, to już słyszałem takie opinie kiedyś od Polaków, że brakuje im zimy, że tak tęsknią za tym.
No ale to wiesz, że zawsze można do Tejedy, w tym roku można było do Tejedy pojechać, zobaczyć śnieg.
Ale w korki, wysoko w górach,
Tejeda to jest wysoko w górach, gdzieś tam prawie na wysokości 2 kilometrów, bo taka jest maksymalna wysokość środka wyspy.
tak. Pico de las Nieves, 2200 coś tam.
Pico de las Nieves, 2 kilometry.
I tam Pico de las Nieves, sama nazwa jest szczyt, śnieżny szczyt.
Bardzo wysoko. Czasem.
Czasem jest śnieżny, w tym roku był.
Mm.
Bardzo mi się podobały pługi jeżdżące po Teneryfie. <laughs> Cieszyłam oko.
Dziwnie to wygląda trochę, prawda?
No, a na dole plaża, na dole ludzie na plaży, a u góry na desce tej, co na plaży normalnie surferzy, na deskach zjeżdżający z tej, piękne.
Aha. A powiedz mi, czy jak oceniasz ogólnie życie tutaj, porównując to na przykład z Polską?
Ogólnie życie tutaj jest bardzo spokojne i przyjemne. Kanaryjczycy są bardzo generalnie, tak totalnie, nie wszyscy, są wyjątki, ale większość z nich jest bardzo miłymi ludźmi, bardzo serdecznymi i cieszącymi się życiem, co bardzo mi odpowiada. Myślę, że to jest jeden z powodów, że też tu jestem. Oni wiedzą, jak się cieszyć życiem. Oni lubią dobre jedzenie, zabawę i muzykę i śpiew, że tak powiem.
Ale biurokratów dobrze nie oceniasz.
I biurokratów oceniam fatalnie, to jest tragedia.
<laughs> A jakie jest ich nastawienie do ciebie jako do Polki?
Bardzo było fajne, bardzo przyjemne, bardzo dobrze jestem odbierana. Co prawda większość urzędników, jak coś załatwiam, to mi, jak słyszy, że jestem z Polski, to mi mówi Wałęsa i papież, no nie?
Tak, tak, oczywiście.
Znasz to? To jest jedyne, co mi się kojarzy. Oni chyba zrobili coś dobrego dla Polski, że nawet Kanaryjczycy <laughs> wiedzą coś o tym.
No szczególnie papież to on chyba.
Papież bardzo jest tutaj lubiany, ceniony i coś tam, Wałęsa to takie ma różne, kontrowersyjne, mówią mi, a ten prezydent elektryk, no nie, ja nie umiem powiedzieć jego nazwiska, więc ja od razu mówię, a Wałęsa, a Wałęsa, <laughs> wiesz.
Tak. Wałęsę tylko znają, a papieża. Czyli ogólnie jesteś zadowolona z życia na Kanarach. A jak to wygląda, że zastanawiałaś się kiedyś nad powrotem do Polski, bo mówisz, że rodziny ci brakuje. Myślałaś kiedyś o tym, żeby do Polski wrócić?
Wiesz co, nie wiem, co zrobię, bo ja działam bardzo spontanicznie. Na razie w tym momencie jestem tu i teraz. Czekam, kiedy mój syn skończy edukację, potem zobaczę, co on będzie chciał robić dalej. Na razie jestem zafascynowana ciągle winami kanaryjskimi i jestem w tym przedsięwzięciu, w którym jestem, które rozwijamy prężnie, więc jestem bardzo zajęta, nie mam czasu na takie rozważania, na myślenie.
Na myślenie o tym. A czyli do Polski nie wracasz.
Ale do Polski nie wiem, może i wrócę.
Przynajmniej jak na razie.
Jak na razie nie wracam, ale z dużą przyjemnością wracam do Polski dwa razy w roku przynajmniej, na jakieś święta, na wakacje troszeczkę, żeby...
Dwa razy do roku do Polski.
Dwa razy w roku staram się być w Polsce, żeby zobaczyć się z rodziną.
I to tylko do Gliwic, czy całą Polskę, całą rodzinę? <laughs>
Nie, przeważnie jestem w Gliwicach i nie nudzę się tam. I jak czasami mam możliwość, to czasami gdzieś jeszcze się tam przejadę nad polskie morze <laughs> czy coś.
Aha. A powiedz mi, jak oceniasz sytuację w Polsce, tak z dystansu patrząc? Czy interesuje cię to, co tam się dzieje w Polsce, polska polityka i wszystko, co z Polską związane, czy tak odsunęłaś się trochę od tego?
No może, nie wiem, czy Muszę powiedzieć, że jak wyjechałam z Polski i widziałam, co się dzieje w Polsce, to cieszyłam się, że wyjechałam z Polski i ciągle mam podobne odczucia i może już nie będę bardziej rozwijać <laughs> tego tematu.
Aha. <laughs> No cóż, w zasadzie to jeśli chodzi o moje pytania dotyczące mieszkania Polaka, Polki w tym przypadku za granicą, to byłoby tyle. Czy masz jeszcze coś, co ty chciałabyś przekazać Polakom na temat Kanarów?
Akurat Kanarów, że miejsce bardzo ciekawe, gdzie nie tylko można leżeć na plaży i się wygrzewać i kąpać w morzu przez cały rok. Można robić różne rzeczy. Życie kulturalne też całkiem fajne. Znam środowisko artystów, wspaniałych ludzi, którzy naprawdę mają duży talent i przykłady Luz Sosa, Robert Maciejski, wspaniałe wystawy tu organizują i naprawdę życie tutaj w Winotece.
Jakieś przykłady?
Mam nadzieję, że sfilmujesz parę obrazów, które mam w tym momencie od Lilian Campo, która jest z Kolumbii, ale mieszka tu 40 lat, więc bardziej tu.
Tak, oczywiście.
Teraz mam wystawę tego Abdullah <laughs> z Senegalu, bardzo utalentowany człowiek z Senegalu, ale mieszka tutaj ponad 12, 20 lat, sprowadził swoją rodzinę.
Z Senegalu.
Pomijając, że piesze wędrówki górskie, jeśli ktoś lubi wspaniałe szlaki, wiesz coś o tym, wodospady, wow.
Oj, tak. Tak, wczoraj byłem na trasie całodniowej. Czy znasz plażę Gui Gui?
Znam plażę Gui Gui, ale ja miałam szczęście dopłynąć tam łódką.
O, to nieszczęście, nieszczęście, bo trasa jest rewelacyjna, tak malownicza, widowiskowa.
Co ja słyszałam, ale wiem, że ona jest ciężka, a ja nie lubię pod górkę. <laughs>
Powiem ci, że na drugi dzień łydki bolą.
Wiem, domyślam się.
<laughs> Tak.
Mój kolega robi takie wycieczki i wspaniałe są. Dużo ciekawych rzeczy. Oprócz tego odkryłam, że tu można chodzić na grzyby przez...
Na grzyby.
Tak, byłam na grzybach wielokrotnie. Zbierałam w Artenarze rydze, prawdziwki, maślaki. Oprócz Artenary byłam gdzieś za Telde, tylko już nie pamiętam gdzie. I w ciągu chyba 10 minut nazbieraliśmy wielki kosz maślaków.
Maślaków w dodatku.
Maślaków, więc to jest dla mnie też duża przyjemność, że takie coś tu można robić i właśnie teraz jest sezon, więc prawdopodobnie się wybiorę niebawem na jakieś grzybki.
Mhm.
Może to będą rydze. Oprócz tego, jeśli ktoś lubi morze, ma sporty wodne, ma tutaj naprawdę raj. Ja uwielbiam wędkowanie, nurkowanie i w ogóle nawigację. Z takich bardzo ciekawych przeżyć raz płynęliśmy z takimi ludźmi z Polski na taki mały rejsik po okolicy i spotkaliśmy całe stado wielorybów, które nas okrążyły.
Tu wieloryby?
Tak, potężne wieloryby, które nas okrążyły ze wszystkich stron.
Na Kanarach.
Widzieliśmy wcześniej delfiny, ale delfiny to jest tu normalne. Jednego wieloryba zobaczyć z daleka, czy nawet z bliska też jest normalne. Ale stado wielorybów, które płynęło wzdłuż nas, przewracały się z boku na bok. Kapitan był lekko zaniepokojony, bo przepływały pod łódką też pod spodem. Był to mały jacht, ale było to mocne doświadczenie, mocarne.
No, to z takich ciekawostek, które tu mi się przydarzyły.
Z takich ciekawostek. Czyli tak co, polecasz na przykład Polakom przyjeżdżać turystycznie, czy takim, którzy by chcieli zaznać innego życia, też polecasz to, żeby przyjechali na dłużej?
Myślę, że tutaj jest miejsce na wakacje jednak wspaniałe, a do życia nie jest aż takie proste w zależności, jeśli zna się języki, parę języków. Tutaj jest praca tylko w turystyce praktycznie i w obsłudze turystyki i w tej biurokracji, na którą my się nie załapiemy, bo to jest dla wiadomo dla kogo, dla miejscowych, po znajomości i tak dalej.
Mhm.
Ale można spróbować, ale nie jest łatwo, nie jest to takie... Myślę, że na wakacjach jest tutaj o wiele przyjemniej.
Język przede wszystkim, tak?
<laughs> Język przede wszystkim i sam hiszpański nie wystarczy, jeśli chcemy pracować w turystyce. Dwa, trzy języki, niemiecki, angielski.
W turystyce.
Tak, najlepiej jeszcze francuski i włoski.
No tak, czyli tak,
I norweski. <laughs>
jeśli chcecie przyjechać na Wyspy Kanaryjskie na dłużej, to koniecznie uczcie się hiszpańskiego, bo niektórzy nie wiedzą, że tutaj wcale nie angielski.
Koniecznie.
Oj nie, tu się ciężko po angielsku dogaduje z Kanaryjczykami, no chyba że z tymi, którzy w turystyce pracują.
Ale to też tak bywa różnie.
Też bywa różnie, ale hiszpański to jest podstawa, który jest zresztą łatwym językiem, prawda? Według ciebie?
Bardzo łatwym, bardzo szybko wchodzi i przyjemnie. No wiesz sam, też szybko się nauczyłeś, ale ty też masz talent językowy wybitny.
No tak. A niekoniecznie. Ciężka praca przede wszystkim w przypadku języków to jest ciężka praca najważniejsza.
Aha. Nie no, w przypadku języku trzeba nie mieć wyjścia. Trzeba, jak się musisz porozumiewać, się nauczysz. Prawda?
No tak. Czyli w takim razie zapraszamy wszystkich do Maspalomas, do odwiedzenia winoteki
Zapraszamy. Winoteka Canary Fan, Maspalomas Meloneras, naprzeciwko przystanku dworca autobusów, taki mały dworzec.
autobusowego.
Jesteśmy obok banku Santander, u podnóża Baobab. Bardzo łatwo nas znaleźć.
I Beata chętnie z Wami porozmawia.
Chętnie porozmawiam, opowiem Wam o winach, jeśli lubicie wina. Jeśli nie lubicie wina, to mamy też piwo lokalne z małej produkcji, bez chemii, bardzo dobre. Mamy też lokalne rumiki, więc coś tam się znajdzie dobrego, nie mówiąc już o naszym regionalnym, bardzo smacznym jedzeniu. Mamy kozę, która jest wielkim hitem. Teraz właśnie w niedzielę będziemy startować z paellą. Zawsze o drugiej robimy paellę z owocami morza, którą uwielbiają nasi klienci. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy. Dzięki, na razie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.